Spokój. Pięć dni ma źrebak. Z szóstego na siódmego czerwca się urodził. Pierwszy dzień nie ssał. Nie mógł cycka znaleźć. No i się martwiłem, ale laktator kupiłem, ale dopiero o ósmej rano była apteka otwarta, bo do dwudziestej trzeciej była apteka otwarta, a on urodził się dwudziesta druga czterdzieści pięć. No i tak długo nie ssał, ale laktatorem kobiecym, laktatorem do ściągania mleka, e, tej klaczy ściągnąłem mleko, trzy litry akurat w ciągu dwunastu godzin on zessał. I później poszłem, bo to w nocy było, ale poszłem później do rano, dałem dwieście gram, wypił, mówię, za godzinę idę mu dam znowu dwieście czy czterysta. Ja zachodzę dać mu, a on się już cyca. Radość dla mnie duża była. No i moment gruby się zrobił, wyssał, a takie miała wymiono, że naprawdę duże. A trochę ją tak przygłodziłem, słoma, siano, śruty mniej, żeby on biegunki nie dostał. No i widzę, że miał lekko biegun, no, no, no miał biegunkę, ale już widzę, że mu zagęszcza się i mniej, już, już mija mu ta bieguneczka. Ogierek to jest, ogierek. A i od razu widział, jak się urodził. To też ponoć rzadko spotykane. Mam starszego źrebaczka, to on do dziewiątego dnia nie widział źrebówka, a ten widział od razu. No to nawet widać, że on widzi, bo on chodzi. Nie wejdzie byle gdzie. Pierwszy dzień dziś jest na dworzu. Teraz, pierwszy raz. No z pół godziny poje klaczka trawy, bo już chodzi. Chodzi już z pół godziny, jeszcze pół godziny, to razem godzina będzie. I zagonię ją. Zielonego złapię.
Oj, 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 powoli. O, ominął przeszkodę. Chodź, mój kochany, chodź. Ach, ty, ty. Dobra, trzymajcie się. Pop, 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 pop. Tio, to, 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 malusiu ty. On widzi, ma pięć dni dziś, a widzi. Także nie wszystkie źrebaczki nie widzą do dziewiątego dnia. On od razu się urodził, jak się urodził, to zauważyłem, że widzi. I on rzeczywiście widzi. No to, to, pro, o, proste.